You do not have the strength to crush the spirit of the king.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Państwem seria o nazwie Krótkie Spięcie. Wybieramy sobie tutaj losową arenę. A teraz zawodnika z tych tylko dostępnych, które mamy oczywiście wykupione. My weźmiemy sobie seksowną Cammy
I'll be on guard.
i tutaj oczywiście również losową postać.
Come and show me everything that you have to offer.
For those who I wish to protect, I will fight you.
<laughs> My name is Seth.
No i mamy walkę z Setem. Nie ukrywam, odcinka bardzo, bardzo dawno nie było z tej serii, ale teraz to nadrabiam. Wiele dla Was. Mamy potężnego przeciwnika, nie ma co ukrywać. Ale go pokonamy. Szybko i sprawnie. Rzut. Oj. Chyba stracił power.
Mission complete.
Mm, jaka pupcia. Pani seksowna wojskowa. Ci, którzy wiedzą, jaki ma stopień wojskowy i interesują się serią Street Fighter, to niech napiszą. Pokonam cię szybko. Rzucik to był jeden, drugi, trzeci i czwarty, ale nie rzut, tylko cios.
No i to by było tyle w tym odcinku. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć!